Wszystko jest otwarte.
Witajcie kochani na pierwszym filmiku w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. Chcielibyśmy Wam życzyć zdrowia, pomyślności i samych radości. Dziś przybywamy do nadmorskiego Kołobrzegu. Mamy początek roku, zobaczcie ile turystów, jak dużo straganów, restauracji jest pootwierane. Im bliżej promenady, tym więcej ludzi. Jest chłodno, jak to w styczniu, bez czapek, rękawiczek, szala i ciepłego ubrania się nie obejdzie. Gdyby ktoś zapomniał na pobliskim straganie, może coś sobie dokupić. Nie wiem, czy dobrze widać, ale w restauracji było sporo ludzi delektujących się ciepłą herbatką, kawką bądź mocniejszym trunkiem. A nie spodziewaliśmy się, że będzie dzisiaj tutaj tylu ludzi, ale Kołobrzeg jest jak magnes, przyciąga turystów przez cały rok.
Mhm, mhm, mhm.
I widok na przepiękne kołobrzeskie molo. Na plaży także spora grupa turystów. Kasa, aby skorzystać z mola, na całe szczęście o tej porze roku zamknięta. Inaczej ma się to bliżej sezonu, ale w okresie jesienno-zimowym możemy skorzystać ze spaceru bez ponoszenia kosztów. Przed nami piękna, szeroka plaża i niezwykle spokojne morze. Natomiast na molo ruch nadal jak w szczycie sezonu. Powietrze wręcz idealne. Warto, naprawdę warto przyjeżdżać nad morze o takiej porze roku. Kolokwialnie mówiąc, jest czym oddychać. A widoki wcale nie gorsze jak latem. Tylko wiadomo, zimniej, ale zdrowiej. A przecież o to chodzi, aby wypocząć, zrelaksować się i przede wszystkim odciąć się od codzienności. Jakby nie patrzeć, Morze Bałtyckie jest idealną witaminką i lekarstwem na wiele niepowodzeń.
No, a widziałeś, że No, a widziałeś, że
Miałeś po pół, no to Aha.
Fajny bobasek, a później się
Zostałam na balkonie. Balkon pamiętam, bo tam zabawki takie były. Tam zabawki wyrzucałam, a mama odkurzacza. Pamiętam jak Mhm. Mhm. Mhm.
Sporadycznie parę kropli deszczu spadnie, ale na razie pogoda się trzyma. Robi się coraz ciemniej i zimniej i odnosimy wrażenie, że również mniej turystów. No, nie może oczywiście zabraknąć płotu zakochanych. Łódeczki na płocie, a w oddali podświetlone molo. Przepiękny widok. Powoli się zbieramy i z Wami żegnamy. Miłego dnia i do zobaczenia niebawem. Jeżeli podobał Ci się nasz odcinek, zasubskrybuj nasz kanał Morska Enklawa bądź przyjedź właśnie do nadmorskich gąsek, do Morskiej Enklawy. Zapraszamy Cię bardzo mile i serdecznie. Ahoj!